Hej, witajcie, z tej strony Mincio i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Minecraft na modach. Wracamy z tą serią, a więc tak, w poprzednim odcinku przypłynęliśmy tu z bagien, nie wiem dokładnie stamtąd i idziemy w tamtąd. Nie wiem, może dzisiaj znajdziemy jakieś fajne miejsce na domy. Bym się zabił na starcie, no. W ogóle nie pamiętam zbytnio, skąd mam sześćdziesiąt marchewek. Coś piknęło chyba. Nie wiem dlaczego. Ale ta mapa jest naprawdę świetna. Tam ch- nie chciałbym iść, bo tam jest ten... Gdzieś tam jest... O, jest bandyta, a one mają pistolety. Yy, są nowe shadery. Chyba że były ostatnio, to nie wiem. Mam oczywiście najlepszą trzcinową zbrojkę, która daje mi do prędkości. Jest to bardzo fajna. No nie wiem. Nie wiem, jak to wyjdzie, co zrobimy. Tam gdzieś jest też bandyta. O, nie, jeszcze do kopalni nie. Do kopalni jeszcze nie idziemy. No. Ech, ta trzcinowa zbrojka czasem psuje. No ale po, po prostu też ja nie umiem. <laughs> Nie no, umiem grać w Minecrafta. Nawet umiem na tych modach. To może troszkę za cicho. Lecimy, ziu. Dobra. Jest niedźwiedź. Niedźwiedziem też nie chciałbym się bić. No jest może taki silny, bym pewnie go pokonał, ale jakoś nie mam ochoty na niedźwiedzie. Jump. Szukamy też nowej struktury. O, króliczek. Szukam też nowej struktury, bo są nowe struktury. O nie, bandyta. Mam nadzieję, że nie, nie widział. Jump. Ojej, widział. Oj. Widział mnie jednak, zaczął strzelać. O, w ogóle goni mnie. Czy co ja wolę się stąd oddalić? Jeszcze sobie patrzył na mapę. Tu jest niezbadany teren. Poszedłbym w tamtą, tylko minąłbym tych bandytów. No i oni są naprawdę wielkim problemem. Oni są naprawdę wielkim problemem.
Dobrze. Też będzie z serwerów kolejny odcinek. Tam coś chyba ginęło. Tam są bandy. Dobra, tam. Jakby ktoś nie wiedział, na mapie tej prawym dolnym, jak jest... Jaki biedny misio. Cześć, misio. No, no hej. No nie przeżył. No, jak są takie moby troszkę na szaro, to znaczy, że są pod ziemią, ale mógłbym zrobić... A masz. O nie, jest znowu źle. Znowu źle jest ustawiony. Tu jest... O! Mieć przy celowniku. Żebym widział kiedy, a nie musiał się patrzeć. Pochodnia? Okej, zgaduję, że ją postawiłem. A. Pokaż się, krecie. Giń. To było biedne. Powinien być taki boss. Kret. Kretto. Yy, chciałbym też znaleźć wioskę. W niej jest... O, taki jakiś kamienny. Wiem, yy, w wiosce jest po prostu... Na, na początku bym mógł zamieszkać. Wiem, że w nocy się respi Manticora. Manticorę można sobie oswoić, bo gdy zabijesz, to wypada jajko. Trzeba to jajko wykluć. Potem trzeba poczekać, aż Manticora dorośnie, stworzyć siodło z tego moda yy, i można na niej jeździć i latać w sumie. Wiem, że też są wywerny. Wywerny też były bardzo spoko, jak sobie grałem. Co to? Coś tu jest? No nie, dobra. Myślałem, że to jest ten. Ale to jest naprawdę... Ta zbrojka się nie zużywa. Ta zbrojka się zużywa tylko, gdy cię moby atakują. Tu mam też y, craftingi. No ja pomyślę, że to jest po prostu jakby, że mogę sobie z kreatywa ściągnąć, ale to są po prostu craftingi. Najbardziej są przydatne do y, moda. O, tego. Są lagi na tym modzie. O, do broni. Bo kiepsko, bo twórcy nie zamieścili nigdzie. Nie chcę się bawić centami. Mimo to nie chcę. Chciałbym znaleźć jakąś wioskę. O, Manticora! Chodź, Manticora. W ostatnim odcinku Manticora nie była zbyt przyjemna, bo zombie na niej siadł i ją ujeżdżał. I mnie załatwili. Nie chcę tam być. Czy enty mnie biją? Chyba nie biły.
Nie wiem. Widzę, że jakiś konik, szkielet. Yy... Nie tak, nie ten przycisk. No to tam. Tam. Dobra, myślałem, że nie ma dźwięków. Gdy wskoczyłem do wody, to nie było dźwięku. Aro, jest na marchewkę. No właśnie, gdy jadłem marchewkę, to zgaduję mi się postawił. Czy ja mam wełnę? Już po mnie szkielet leci. Ja bym sobie chciał tylko sprawdzić, czy ja... Wow, ale mam wełny! Są tu jakieś owce na minimapie? Na minimapie nie widać. Ojej. O, nie wiedziałem. Teleportuj się do... Mogę się teleportować? <gasps> Mogę się teleportować, ale według mnie to jest cheat. Ale legalny. Nie, no nie. Znaczy, jest jakby ten mod legalny. Znaczy, to jest wszystko legalne, ale po prostu... Znaczy, nie będę tego używał. O, duszek. Duszek, Pietruszek. Bo... Bo... Niezbyt to jest... Po prostu to psuje rozgrywkę. To jest bardziej na creative, nie? Gdybyś chciał się szybciej przemieszczać, to możesz zrobić boom. Telef- nie, nie możesz. Możesz tylko na odkrytą. O nie, boom. Ech, ech. Ale ta zbrojka do szybkości ze szkieletami jednak daje, bo cię rzadko trafiają, chciałem powiedzieć. No giń! No i jak widzicie, niszczy się. Ile ona ma jeszcze? E, mało traci. No, to bardziej dostało. To jest w ogóle niezużyte. O nie! No dobrze. Mm, chodzi mi... Tak, oni mają regrowth. Te, te, nie oni, tylko bardziej one. Yy, mają regrowth, czyli same się naprawiają. Jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć skoczyło. Sobie tu przeskoczył na jeden. Czy można skraftować blok dirtu? Czy tu jest jakoś... Nie. Nie można. A czy blok dirtu ma zero zero zero? Nie, jest zero dwa. Co ma zero jeden? Czy zero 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 same zerówki? Zgaduję ten. Nie. Ciekawe. Coś było przed dirtem. Możliwe, że cobblestone. Pajączku, idź ode mnie. Idź.
O. Ym, gdzie to jest? Ym, w sumie jest cobblestone i on będzie zero zero. Nie, jest zero cztery. Dobra, ja bym spróbował tego załatwić. Ile to bije? To bije o dziewięć, a to, bi to bije dziewięć? Przecież kamienna się... Znaczy... Dobra, spadamy. Ja bym tego... O nie! O nie! Spadamy. Panie szkielecie, pójdź sobie. Ała. Panie szkielecie. Giń, dobrze. Czy mam jeszcze jakieś strzały? Jedno. Jeju. Ojej. O, strzała. Oj, się wkurzył. O nie. No. Wiecie co? Nie chce mi się tam iść. Więc chyba skorzystamy z legalnego cheatu o nazwie teleport. Na serio, no. No ludzie, no. A nie właśnie. Dobra, wiecie co? Chyba teleportujemy się. Nie chcę też, żeby odcinek trwał znowu pięćdziesiąt minut, jak to był ostatni. Dobra, jest mieczyk, trochę ważniejsza, ale zbrojka dobra jest. Zbrojka jest jedna z ważniejszych. Jak nie będziemy mieć zbrojki, to jest kicha. Nie możemy się szybciej przemieszczać. Musiałbym sobie kolejną robić. O, marchewki też są ważne. Po prostu w ostatnim odcinku, jak zginęliśmy, to jeszcze nie byliśmy daleko zbytnio. Byliśmy normalnie tak. No, troszkę też byliśmy, ale po prostu to było bliżej, a teraz podróżujemy, więc wiem, że też może nie powinienem, no ale no, kto mi zabroni? <laughs> Dobra, tu ustawię sobie cobblestone, tutaj crafting, tutaj łuk, dobra. No, jeszcze deski. No, deski się też przydadzą. Dobrze, czy mogę nareszcie zabić tego ogra, co tu był? Tego ogra już nie ma, ogr zniknął. Eh. Też piszcie, czy chcecie Minecraft Dungeon, bo też chyba nagram. Nowa. dwudziestego szóstego maja wyszło. O tak. A, o nie, nie, jednak nie. Nie, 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 nie chcę znowu, nie chcę. Czy ja nie umiem grać w Minecraft? Mi się tak tylko wydaje.
Nie wiem, na tym modzie nocy są najgorsze. Ojej. Dobra, szybko zbrojka. Mieczyk. Siekiera. Też się ta zbroja trochę broni. Dobrze, szybko układać. Póki przyjdą. Zanim. Craftingu nie podniosłem. Jest. Crafting, tutaj łuk. W sumie już nieważne. No i tak nie mam strzału. Chodź tu, szkielecie. Chodź, no chodź, no. Nie, no nie bój się. Dobrze, zginął. Hmm, gdzie jest ten ogr? Tu był ogr. Czemu te ogry nagle znikają? Ja się pytam, czemu te ogry znikają? Nie mają teleportacji. No jej, wiedźma. No i jeszcze mnie zatruła, no. trzydzieści, czterdzieści sekund. Derman. W ogóle w dobrą stronę. Ja mam najgorsze starty. Kolejne pięćdziesiąt sekund, tak? Nie. Idź. Idź. Idź, wiedźmo. Jeszcze. No ludzie, no. Weźcie tą wiedźmę. Jeszcze zombie, zgaduję jeszcze zaraz jakiś creeperek się... O, studnia. Nowa. Yy, dobra, teraz w dobrą idziemy. Ja stąd lecę. Nie podoba mi się to totalnie. Może też kogoś zaprosimy do nagrywek? Nie wiem, poszukam. Poszukam kogoś do nagrywek. A, pada, pa, pa. Ucieczka. Ucieczka. Chcę jakoś fajnie nazwać film, a nie kolejny, kolejny znowu, znowu we wszystkich grach, jak chcę coś nagrać, nie idzie mi. Normalnie z Minecraft mam świetną miejscówkę, od razu trafiam. A co? Ten musi nazwać odcinek oczywiście porażka, bo co innego, nie? Ech, żegnaj koniu. A, nie spaliłeś się.
Hmm, cze- o nie, czemu koń się spalił? Ja nie wiem, jak to się... To za karę. Wrzuciłem konia i sam wpadłem. O, halo, halo! Jeszcze pochodnie tam odstawię. Eee. Ach, mi to idzie najlepiej. Tylko że też dużo głodu zużywa to bieganie. O, kolejny taki jakby kopiec. No jeju, no lu... Przebiegłem jeden blok. Uuu. Czy jak ten wykopię, to mogę tędy przebiec? O, mogę. A dwa? A dwa chyba nie mogę. Hmm, sprawdzimy. Halo? Strzelający bandyta. Idzie już. No idzie już. No dobra. Ja znam na nich świetny sposób. Trzeba tylko, żeby się na mnie... Ojej, zagrował się. Teraz włączamy F pięć. Na ich najlepsza taktyka. Oni mnie po prostu nie mogą ten... Bić? Ała! Eh, eh, no, no jej! Co ja już nie chcę używać tej teleportacji. Czemu magicznie ten gościu znika? A może bym miał z niego... Muszę sobie zrobić łóżko, żeby ciągle się nie teleportować. Nie wiem, dlaczego zawsze te ogry zabił mnie. Zniknął. On zniknął. Ja tego nie rozumiem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Pochodnia w łapkę. Może jeszcze jakiegoś bandytę spotkamy. Nie w tamtą, a w tamtą. Nie, w tamtą, dobrze. Eee, zawsze coś nie wychodzi. O, taki murek też jest. Nie wiem, czy przy nim jest skarb. Wiem, że nie. <laughs> Znaczy ja nie wiem, czy jest skarb. O, bandyta. A, widzę go. Ech.
Spróbujemy go podejść. Za drzewkami. Assassin. Przez, drze- przez liście wiem, że przestrzeliwuje. Pocisk. Jeszcze się zaraz okaże, że jest za mną jakiś. Widzę, nie widzę go. No! I on zniknie. On zniknie. O, patrzcie, wioska. I gdzie on jest? Eee, nigdy nie zdobędę tej broni. Muszę sobie kraftować, a kraftowanie jest naprawdę ciężkie. Kraftowanie jest długie i ciężkie. Trzeba najpierw wykopać, potem trzeba jeszcze stworzyć te żelazne. W ogóle też nie wiem, jak zrobić amunicję. A nie, wiem. Ostatnio się dowiedziałem. Trzeba mieć i magazynek, i pociski. Molten Knight to nie wiem, co tam. Yy, dobra. Muszę sobie teraz wszystko poprzekładać. Ojeju, Minecraft. No. Dopiero co wyrzuciłem. Dobra, ale gdzie była ta wioska? Tam jest ta wioska chyba, tak? W stronę... Tam jest to. Czyli tam mam się kierować? Nie wiem, tam mam się kierować. Powinien, powinna zaraz być. Kuski. Trzy bandyci. O, no, tam, w tamtą. W ogóle mamy koordynaty też podane. Oprócz Y. A nie, Y też jest. Jest wioska! A, tak. E. Okej. Okay. Jump. Czy jest kowal? Oby był kowal. Chyba kicha sk- O, jest kowal. Serio? Takich rzeczy to ja nawet nie potrzebuję. Ciemno w ogóle tu masz. Ja wiem, jak to oświetlić. O, i od razu jest jaśniej. Dobra. Jest wioska. Fajnie. Tylko teraz jeszcze przydałoby się pokraść jedzenie. O, ziemniaczki.
Chętnie wezmę ziemniaczki. I tu. To nie tu. Tu jest zboże, zboże, to tak, no wiecie, no. Zboże niezbyt. Bo na najnowszej, w jeden czternaście są bardzo fajne zboże, czyli ty mnie atakuje. Alo, pokaż co masz na nodze. Mogę uderzyć? Chyba nie. Yy, o! Widzę, że tak w sąsiedztwie? No dobrze. Pani Wiedźmo, wie pani, że to jest nielegalne osiedlać się koło wieśniaków? Pani Wiedźmo. Nie pij. Nie pij. Nie pij. Dziękuję. I tu w Wiedźmach kiedyś to było, że tutaj mogły być mm, bodajże głowy. Głowy creepera, ale chyba już to jest, w ogóle nie wiem, jak się zdobywa głowę Withera. Nie Withera, tylko głowę zwykłych zombiaka, szkieleta. Nie wiem. Zgaduję, trzeba coś specjalnego zrobić. Jak z płytą, że creepera musi zabić. Ale na przykład jakaś super rzecz, że musi zabić y, na przykład jakaś lepsza płyta, taka, gdzie moby na przykład coś robią, to mogło być na przykład, że creeper musi być tuż przy wybuchu i wtedy szkielet go zastrzelić. To było już w ogóle dużo kombinacji. Dobrze, co to jest? Co? O, marchewki. Marchewki są najlepsze. Ja muszę zjeść marchewkę teraz. Am, niam, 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 niam. Dobrze, co to? O, marchewki, więcej marchewek. No dobra. Jak dajecie? Ziemniaki. No dobra, no to też jak dajecie, to ja biorę. I też y, piszcie, czy chcecie odcinki z Tapsa. Tak raczej nagram. Y, wiem, że kampanię już przeszedłem, ale mogę ją przejść jeszcze raz. Najwyżej. Już się ostatnio pojawiły bodajże kilka dni temu, albo wczoraj. Albo przedwczoraj. Y, pojawił się update z y, Dzikim Zachodem. Mhm. No dobrze, a więc to byłby koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli nie, to napiszcie co. Pamiętajcie, dobrze. No i komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, no i pa pa!